Poszłeś po komputeru do tego.
Macie.
Sieni u mojej babci tam chleb się piekło.
To my tak zacznie,
No.
To.
zaczniemy i no pięknie.
Żelazka i z duszą.
Z duszą, tak, tak, tak. E,
Dlatego musimy się napatrzeć, narozmawiać, żeby po prostu w Bolesławcu coś takiego zrobić.
tak. No, właśnie to trzeba
Panie Alfredzie, żeby tak dobrze się tutaj rozwijało, to przywieźliśmy, przynieśliśmy właśnie no,
Tak. Jeszcze jedną.
Tak, a ja nie, nie, nie umiem wyjąć tego tu zabytku
taką lampę.
Zaraz to, to się da wyjąć.
z tego, wie pan. Tak, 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 ale się bałam, żeby nie zepsuć tego.
Zaraz.
To jest lampa mojego taty. Jak rano szło się krowy doić albo w pole jechało, to z tym szło się do tego.
No to kochana, to trzeba, to trzeba by napisać,
Trzeba by w Bolesławiu zalać
Tak?
bo to trzeba by napisać.
ropą albo
No to z Janowa, no na pewno.
Co to jest, skąd to jest.
Tak, tak, tak.
Yy.
Aha, coś tu się tak rusza, ja się bałam, że to się rozleci, bo nie, bo tego...
Nie, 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 nie. Tylko, ale
Nie, koreczek jest, tylko knotu chyba nie ma, nie? Nie wiem. Ach.
zobaczymy.
A no dobrze.
Ale to trzeba napisać.
siedemdziesiąt lat to nie był używane.
To trzeba napisać.
Tak?
To zaraz Stasia napisze,
Dobrze, zaraz napiszę.
Yy,
karteczkę zostawi.
Ja.
I tu jeszcze, i tu
kto to, co to.
Dobrze.
jeszcze taka wprawdzie zniszczona, to jest taki modlitewnik.
Mhm.
Ja dostałam w Sieniawie, Sieniawie pod Zbarażem, od pana, który mówi, że tak pilnowali, tak.
To będzie w świętym kącie.
No właśnie. O, tak można otworzyć.
Bo, jo, bo w każdym domu.
To jest jedna książka zniszczona, a druga, ale to widać, że taka była po prostu przetrzymana, nie? A druga droga krzyżowa.
Aha, pięknie. Ale też to trzeba będzie wszystko opisać.
No to my też
Ja mam parę
Dobrze, to zaraz.
zostawimy.
modlitewników i one będą, one będą tutaj.
Tutaj, czekaj,
Nie wiem, to tutaj jest.
Ja już zaraz gadać.
zobaczę. Panie Alfredzie.
To jeszcze nie koniec.
Nie, mogli to wszystko musi być.
No, no właśnie o to chodzi.
Tak. Wierzbowiec.
O!
Wierzbowiec to ksiądz Ojej, jej, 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 w tym był.
Słucham, a pan ma korzenie jakie?
Cztery kilometry od Trembowli.
Strębowejskie. No. A ja a piętnaście.
A jakie miejscowość?
To szkoda, ja mam, a to nic.
Rozdwiane albo Ostrowczyk.
To ja mam piękną mapę okolic Trembowli, to przy okazji panu też przekażę.
Naszą ekspatriację. Taki dzień pokazać, jak to myśmy stamtąd wyjeżdżali. Chociaż nie wiem, może ktoś z was był, jak, jak tutaj odsłaniałem te, te wagony. To zrobiłem tak, że przyjechał wóz, te kobiety opatulone, powysiadały.
Bydełko było? Nie.
I ten gospodarz odjeżdża, a ta któraś mówi, tatu, tatu, zostań już. Nie? A nie, ja jeszcze coś przywiozę. Umówiłem się z leśnikiem. Leśnik ten koło kościoła schowany. Pojechał gospodarz ten. Za chwilę dwa strzały z dubeltówki, jak to to widzą z czego, ale... I tu na placu zrobiła się cisza. A ja mówię, i już do domu nie powrócił. Pozostał. Gdzie jest pochowany, nie wiem. Słuchajcie, ludzie płakali wtedy. Tutaj na placu. To było coś niesamowitego. Czyli co? Już wszystko porobiłem. Nieprawda. Proszę ja was. Ja przepraszam, że mówię o sobie, ale to jest cała historia.
Nie, no, no to jest jasne, jasne.
I dwa lata temu pojechałem do Strzelina, do kamieniołomu. Rozmawiam z szefem i mówię tak, słuchaj stary, od razu mu po imieniu. Jestem tym i tym, trochę pomników.
A kto to był? Może pan powiedzieć, kto to był?
Oj, zaraz sobie przypomnę, jak on się nazywa.
Z Badeckich któryś tam?
Nie, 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 inaczej on się nazywa. Gdzieś mam go wpisanego, to powiem. I mówię, potrzebuję, to jest wielkość trochę większa, granitową taki, no taką płytę, siedem centymetrów gruba, dwa dziesięć na metr dziesięć. No dobra. Pomyślałem, że do tej pory nikt nie uczcił pamięci księży pomordowanych tam na Kresach.
Tak, bo w Żarach leśników uczczono.
Nie duchownych, nie duchownych, tylko księży.
I załatwiłem. Dał, przywiozłem, dałem do kamieniarza. Dziewięćdziesiąt, chyba cztery nazwiska tu wziąłem. Poszczególnymi ziemiami wypisani są. I za kościołem, tam gdzie będzie przyszły cmentarz, ale to jest przy cmentarzu dotychczasowym. Duży plac. Oprócz tego, oprócz tej tablicy posadziłem dziewięćdziesiąt cztery drzewa. I krzyż. Posadziłem je w kształcie krzyża. A ksiądz w tym, w tej Alei Pamięci, jak nazwałem, zrobił, proszę was, drogę krzyżową. I teraz zawsze w piątek droga krzyżowa. Pamięta się?
Bardzo pięknie.
Pamięta. Zarządu z Bolesławca ktoś był na tym odsłonięciu.
Może jeszcze pan Wojdyła żył.
Tak, on był. Ale no, on poszedł w dużą współpracę z Kamińskim. Powiedzieli, że dzięki niemu ja poznałem przewoźnika i dobrze mi się z nim współpracowało. No ale to nie znaczy, żeby tylko upominać się o sprawozdanie. I kiedy już to wszystko porobiłem, jeszcze wpadłem na pomysł i namówiłem nadleśniczego w Świętoszowie. Mówię, słuchaj stary, a gdyby tak obelisk poświęcony rodzinom leśników u ciebie w Świętoszowie. Słuchajcie, ale to była uroczystość.
Byłam na tym, pięknie, byłam.
Była pani?
Pięknie to zrobili, po prostu.
To przecież,
I aleja, i pomnik, i
no ale ja to, to wszystko tutaj, bo on tutaj był, skopiowane, to
piękna uroczystość.
podziękowałem mu jak trzeba, mówię, widzisz. I, i do dzisiaj, co jakiś czas tylko porozmawiamy sobie, gra. On w lot chwytał to, bo czuł.
Czuł to.
A wtedy biskup był też na tej uroczystości w, w Ruszowie. Było to orkiestra z Turowa. To było tak.
Tak bardzo piękna oprawa była. I ładnie było w Ewangelii w Trójcy. Też było ładnie.
A bo tam przecież w Trójce też
No. I to pan to zorganizował, to ja wiem. <laughs> Też fajnie było.
nie chwalący się.
No nie.
Także już tam coś za sobą mam. I kurczę, stąd, bo to były dwa garaże strażackie. Straż to stała tam miejscu. Cholera, pomysł. Ja zrobię izbę. Do gminy, do urzędu. Do...
Nie mamy pieniędzy. Ja mówię, co to cholery, przecież ja nie mówię, czy ja kiedykolwiek chciałem pieniądze od was. Podjęli uchwałę, przekazali. No to zaraz chłopcy ze straży wpadli, stare tynki obili. Mówię, to zostawimy stare. Cegły surowe. No ale strop, co to za chata podolska, jeśli nie ma drze- drewnianego stropu, nie?
Tak jest.
Idę do swego, jadę do swego ucznia innego w Broszowie. Mówię, wiesz co, ty masz tartak. Co się stanie, jakby siedem takich belek takich
Nastrugasz.
To wystrugasz, ale dasz.
No tak, tak.
<laughs>
Ale wpierw trzeba nastrugać.
Dobrze, dał.
W sensie dać.
No to wtedy jeszcze do innej firmy, zresztą polsko-ukraińskiej. No i, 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 i następny rok. Umiera mi festiwal. To przekazałem, to udało mi się do Żar. I w Żarach do ubiegłego roku, osiemnasty festiwal był. I chcę wam powiedzieć, że w tym roku nie będzie.
Nie będzie?
Nie będzie, bo nie mamy pieniędzy. Ja do tego swego tam kolegi mówię, Józef, czyś ty to... Przecież ja nigdy pieniędzy nie miałem.
No właśnie, bo ja tak się dziwiłam, bo pan Józef miał do mnie zadzwonić, nie? Bo ja mówię, my mamy zespół, coś tam. I widzę, ja się już się tam sama nie zgłosiłam, ale on do mnie też nie dzwonił.
Nie, nie będzie, bo ministerstwo, mówi, nie dało nam pieniędzy, wojewoda, ten ja mówię sobie, no, no, bo dali. To nie masz innych przyjaciół? On jest dyrektorem Wydziału Zatrudnienia, nie? To starosty, ale to jest jego sprawa, nie będzie. I w tej chwili chcę wam powiedzieć, że to nie może tak być, że nie będzie Wielkiego Bałaganu. Ono będzie. Ale ja w innej formie zrobię. Bo zaraz dojdę do tego.
Ryjski park tonął cały w jaśminach. Zapach bzu po ogrodach się snuł. Jeden tramwaj pod górę się wspinał, drugi z góry katulał się w dół. Rój gołębi wiecował na rynku. Król Jan Trzeci Z pomnika się śmiał. Jak kryształy przed Żorżem w Ordynku, Batiar nocą sztajerkami grał. Moje serce zostało we Lwowie, w moim mieście zieleni i bzu. A ja chodzę po świecie i ten żal mam, i zapomnieć nie mogę, że kiedyś, że tam moje serce zostało we Lwowie. Dzieli nas tysiąc lądów i mórz. Zatrzymałem się w drogi połowie. Jak tu iść, kiedy dojść, ani rusz. Jeszcze dziś, jeszcze wciąż mi się zdaje, choć obcysy pod sobą mam bruk, że to wczoraj jechałem tramwajem, który wolno pod górę się wlókł, że to wczoraj w pasażu Hausmana za dwie szóstki kupiłem kiść bzu, że to wczoraj w gałęziach kasztana lwowski słowik zaśpiewał do snu. Moje